Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, cóż za wielka niespodzianka, orzekł, że polski Trybunał Konstytucyjny w obecnym kształcie nie spełnia warunków niezawisłego, etc., etc. sądu. No, nie będę tego przytaczał, bo to jest kopiuj wklej z argumentacji, którą posługuje się obecnie rządząca koalicja. No, rozumiem, jeżeli będą już inni przychylni Brukseli sędziowie w tym trybunale, to ten trybunał cudownie ozdrowieje. Natomiast kluczowe i bardzo niebezpieczne dla Polski jest co innego w tym orzeczeniu. Mianowicie TSUE orzekł, że konstytucja, prawo krajowe nie istnieje, jeśli chodzi nawet o kompetencje zastrzeżone do wyłącznej decyzji państw członkowskich, na przykład wymiar sprawiedliwości, ponieważ tutaj na pierwszym miejscu są wartości z artykułu 2 Traktatu Unii Europejskiej. Cóż, te wartości to w zasadzie wszystko. Za pomocą tak enigmatycznego zbioru deklaracji można uzasadnić każdy zabór kompetencji ze strony brukselskich urzędników, każde ograniczenie praw państw członkowskich i ich suwerennych kompetencji. Po cóż jakieś rozmowy o federalizacji, po cóż referenda, po cóż nowe traktaty? Wystarczy, że decyzją politycznie powoływanego TSUE zabierze się po prostu te kompetencje i tak się właśnie dzieje.